W Suwałkach szóstego czerwca rozpoczęły się juwenalia studentów Suwalskiej Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej. Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, objął te wydarzenie honorowym patronatem prezydenta Suwałk, a także przekazał studentom klucz do miasta.
Bardzo cieszę się, że w naszym mieście jest taki piękny, akademicki zwyczaj, kiedy studenci przejmują władzę nad miastem, a ja osobiście cieszę się, bo będę miał trochę wolnego. Oddam wam klucz zaraz, za momencik, no to sobie pójdę, ładna pogoda, gdzieś podjadę, pojadę nad jezioro i sobie odpocznę. Ale chciałbym do was serdecznie zaapelować, żebyście no, nie zniszczyli naszego miasta, żebyście nie rozebrali jego. Bawcie się dobrze, sympatycznie. Myślę, humory i pogoda chyba będzie nam dopisywała. Korzystajcie z tych wszystkich atrakcji, które są przygotowane w ramach tegorocznych juwenaliów.
Miasto Suwałki również pomogło w organizacji juwenaliów. Udostępniona studentom została hala OSiR oraz tereny rekreacyjno-sportowe przy zalewie Arkadia. szóstego czerwca w Suwalskim Ośrodku Kultury odbyła się konferencja prasowa poświęcona tegorocznej edycji Suwałki Blues Festival. Organizatorzy tego największego święta bluesa w Polsce przedstawili szczegóły dotyczące tej imprezy. Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk, zaprezentował również projekt bluesowej instalacji przestrzennej, która niedługo powstanie na skrzyżowaniu ulic Pułaskiego i Armii Krajowej. Budżet tegorocznego festiwalu jest rekordowy i wynosi milion czterdzieści jeden tysięcy pięćset złotych. Dofinansowanie z mechanizmu norweskiego to prawie połowa. Reszta to pieniądze pochodzące z budżetu miasta. W tym roku zmieni się również delikatnie formuła rozpoczęcia festiwalu. Nie będzie tradycyjnego koncertu w patio Urzędu Miejskiego. Organizatorzy festiwalu podkreślili, że o Suwałki Blues Festiwalu można już teraz mówić jako o największej plenerowej imprezie bluesowej w Polsce. W Urzędzie Miejskim w Suwałkach rozstrzygnięto siódmego czerwca konkurs ekologiczny Jestem Eko. Produkuję, więc segreguję, kierowany do uczniów suwalskich szkół podstawowych i gimnazjów. Uczniowie podstawówek musieli popisać się talentem plastycznym, gimnazjaliści wiedzą teoretyczną dotyczącą segregacji śmieci. Zwycięzców nagrodził Czesław Renkiewicz, prezydent Suwałk. Celem konkursu było propagowanie selektywnej zbiórki odpadów komunalnych oraz poszerzenie wiedzy na ten temat. Konkurs miał również za zadanie wpisać się także w kampanię informacyjną dotyczącą nowego systemu gospodarki odpadami komunalnymi na terenie miasta Suwałk, który zacznie obowiązywać już od pierwszego lipca dwa tysiące trzynastego roku. Zwycięzcy otrzymali z rąk Czesława Renkiewicza, prezydenta Suwałk, wartościowe nagrody rzeczowe: tablety, laptopy, aparaty cyfrowe oraz pamiątkowe gadżety z logiem Misia Uśmicha.
siódmego i ósmego czerwca, czyli w piątek i w sobotę, można było sprawdzać, co znajduje się w trzech ogromnych namiotach, które przez ostatni tydzień budowano na ulicy Kościuszki w Suwałkach. To impreza plenerowa Fundusze Europejskie Polska Korzysta, zorganizowana przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego. Akcja miała na celu pokazanie, jak Polska korzystała ze środków płynących do nas z Unii Europejskiej.
Tutaj prezentujemy tylko i wyłącznie projekty, które zostały dofinansowane z funduszy europejskich. W dużej kopule za nami pokazujemy projekty, jeden z najciekawszych projektów. Między innymi mamy Centrum Nauki Kopernik, mamy również warsztaty plastyczne, warsztaty fotograficzne, bo również te mniejsze projekty, takie miękkie, czyli skierowane typowo do, do ludzi, również mają, mają możliwość dofinansowania.
Trzy namioty, dwa o średnicy dwunastu metrów, jeden o średnicy czternastu metrów, a w środku symulatory komputerowe, eksperymenty chemiczne, interaktywne urządzenia. Dużo atrakcji dla młodszych, ale też i trochę starszych.
To jest nagroda, wygrałem ją w konkursie takim quizie i jest to rodzaj takiego origami, które po otworzeniu odkrywa różne zabytki Unii Europejskiej, współfinansowane przez nią.
Przy pomocy środków z Unii Europejskiej w Suwałkach powstały takie obiekty jak akwapark, sala koncertowo-teatralna, inkubator Parku Naukowo-Technologicznego Polska Wschód, wyremontowano stadion piłkarski, halę Osir oraz ulice jak Reja czy trwający teraz remont ulicy Wigierskiej.
Suwałki korzystają bardzo wydajnie, efektywnie. Jesteśmy liderem w miast, wśród miast na prawach powiatu i stąd właśnie Suwałki znalazły się na mapie właśnie objazdowego właśnie tego całego, całego przedsięwzięcia.
Łączna suma dotacji, jakie przyznano Suwałkom w ostatnich latach, to blisko czterysta milionów złotych. W ramach przygotowań do obchodów trzystulecia nadania praw miejskich dla Suwałk w sobotę, ósmego czerwca odbyła się nowenna. Przy pomniku Jana Pawła drugiego biskup ełcki Jerzy Mazur odprawił uroczystą mszę świętą. Potem w Parku Konstytucji trzeciego Maja odbył się piknik rodzinny z zabawami i atrakcjami dla najmłodszych. Nowenna to z definicji nabożeństwo lub modlitwa, które odprawia i odmawia się przez dziewięć kolejnych dni, tygodni lub lat poprzedzających większe święto uroczystość. W przypadku Suwałk nowenna poprzedza przypadającą w dwa tysiące dwudziestym roku trzysetną rocznicę nadania praw miejskich przez króla Augusta drugiego. Drugim ważnym powodem uroczystości była przypadająca w sobotę rocznica wizyty błogosławionego Jana Pawła drugiego w podsuwalskich Wigrach, gdzie odpoczywał podczas swojej pielgrzymki w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Dzisiaj przypada czternasta rocznica pobytu błogosławionego Jana Pawła drugiego w naszej diecezji ełckiej, Ełku, Wigry, Studzieniczna, Augustów.
Na ziemi suwalskiej.
W Parku Konstytucji trzeciego Maja na najmłodszych czekał oczywiście Miś Uśmiech oraz masa innych atrakcji, gry, zabawy przygotowane przez Suwalski Ośrodek Kultury. Podczas pikniku rodzinnego w Parku Konstytucji trzeciego Maja w Suwałkach można było uzyskać informacje oraz otrzymać wnioski o wydanie karty Suwalska Rodzina Plus. Tym samym rozpoczęła się realizacja programu, który z inicjatywy prezydenta Suwałk Czesława Renkiewicza w kwietniu przyjęła Rada Miejska.
To jest ukłon właśnie w stosunku do tych rodzin, gdzie jest więcej dzieci, bo jak wiemy, w większej rodzinie są większe potrzeby, również i potrzeby finansowe.
Program Suwalska Rodzina Plus to kompleksowy program zmierzający do polepszenia warunków życiowych dzieci i młodzieży wychowującej się w rodzinach wielodzietnych oraz rodzinach zastępczych poprzez wsparcie ich procesu wychowawczego. Jednym z celów programu Suwalska Rodzina Plus jest zwiększenie rodzinom wielodzietnym dostępności do dóbr kultury, sportu i rekreacji zarządzanych przez jednostki organizacyjne i instytucje kultury miasta Suwałk. W ramach realizacji programu rodzinom wielodzietnym z co najmniej trójką dzieci zakłada się przyznanie pięćdziesięcioprocentowej ulgi, między innymi przy zakupie biletów do akwaparku, wejścia do muzeum oraz na inne imprezy kulturalne organizowane przez miejskie instytucje kultury oraz bezpłatne szczepienia w ramach programu szczepień profilaktycznych przeciwko rakowi szyjki macicy. Dodatkowo rodziny posiadające czwórkę i więcej dzieci będą korzystać z trzydziestotrzyprocentowej ulgi na zakup ulgowych, imiennych, miesięcznych biletów za przejazdy komunikacją miejską na terenie miasta Suwałk. Program będzie realizowany od pierwszego września dwa tysiące trzynastego roku.
Aby uzyskać kartę, trzeba złożyć wniosek.
Znane z pogodnych serc, ciepłych, ponieważ jak jest minus dwadzieścia osiem przez cały miesiąc, to trzeba mieć gorące serce, żeby to wytrzymać.
Ten wniosek można pobrać zarówno ze strony internetowej Urzędu Miejskiego, to można go sobie wydrukować, bądź też e, przyjść do Urzędu Miejskiego na ulicy Noniewicza siedemdziesiąt jeden A, pokój sto dwa.
Szanowni Państwo, tak jak mówiłem, za pół godziny zapraszamy koncert Tomka Kamińskiego z zespołem.
Tam będzie można taki wniosek uzyskać.
A teraz Krzysztof Grabowski, kolejne konkurencje.
Po wypełnieniu tego wniosku i okazania stosownych dokumentów e, nastąpi proces weryfikacji tych, tych wniosków i później zostaną e, wnioskodawcy powiadomieni o możliwości e, odebrania tych kart.
Ja tylko przypominam, Suwalski Ośrodek Kultury zaprasza do wspólnego malowania rodzin, Stowarzyszenie Pryzmat zaprasza na plac manewrowy, tam przy dmuchawcach i innych zabawkach.
Katalog wszystkich dostępnych ulg i preferencji zostanie umieszczony na stronie internetowej Urzędu Miejskiego w Suwałkach. Rodziny wielodzietne mogą otrzymać także specjalne preferencje przy przyjęciach do przedszkoli i żłobków. Również podmioty zewnętrzne mają możliwość włączenia się do programu i zgłaszania swoich ofert i pomysłów, stając się jednocześnie partnerem programu.